Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przelew z polskiego banku w złotówkach na konto giełdy Kanga. Zapraszam. Logujemy się na giełdę i wchodzimy w portfel. Jak widzicie, ja mam jakieś tam coiny, złotówek nie ma za dużo, ale tu są P L N i klikamy wpłata. Przechodzi nam do strony GoCash. Ja chcę przelać, przypuśćmy, czterysta czterdzieści złotych. Dalej. I na tej stronie możemy sobie zrobić przelew, wpłacić przez Zen albo Blikiem. Te dwie opcje są możliwe tylko jeśli należymy do klubu Kangi. Ja w tej chwili do niego nie należę, więc zrobię zwykły przelew bankowy. No i tutaj mamy rachunek, na który musimy wysłać nasze pieniądze. Realizujemy wpłaty na bieżąco w godzinach od ósmej do dwudziestej pierwszej w dni robocze. Akurat ja nagrywam ten film w poniedziałek, jest godzina trzynasta czterdzieści pięć i zobaczymy, o której te pieniądze wejdą nam na giełdę Kanga. Ja teraz zrobię sobie szybko przelew z mojego konta bankowego właśnie na te dane, które są tu podane. To wygląda mniej więcej tak. Pamiętajcie, żeby tytuł przelewu był taki sam, jaki widnieje właśnie na tej stronie, ponieważ ten przelew wtedy nie przejdzie. Klikamy dalej. Zatwierdzamy sobie całość w banku. No i czekamy. Zrobiliśmy sobie nasz przelew. Wracamy do naszego portfelu. No i zobaczymy, o której będzie ta gotówka u nas na koncie. Witam Was ponownie następnego dnia. Jak widzicie, na koncie mam swoje czterysta czterdzieści złotych. I dlaczego to tyle trwało? A mianowicie środki na koncie przez firmę GoCash zostały zarejestrowane o dziesiątej trzydzieści osiem we wtorek, czyli następnego dnia. Dlaczego tak się stało? Prawdopodobnie mój bank wysłał te pieniądze dopiero następnego dnia rano, ponieważ ostatnie wyjście w tym dniu było o trzynastej dwadzieścia pięć, a ja robiłem przelew o trzynastej czterdzieści pięć, czyli na ten przelew już się nie załapałem.
Bank Millennium, do którego wysyłałem te pieniądze, przyjmował je między dziesiątą trzydzieści a jedenastą, czyli dziesiąta trzydzieści osiem idealnie by pasowało, żeby te pieniądze właśnie znalazły się na koncie. To są tylko moje takie przypuszczenia. Dokładnie trzeba by się zapytać w swoich bankach, czy to dobrze zostało zrozumiane przeze mnie, ale wydaje mi się, że tak jest. Więc jeśli chcecie mieć szybko pieniądze na waszym koncie, to musicie sprawdzić, kiedy przelewy wychodzą z waszego banku, a wchodzą do banku Millennium. Ten odcinek można by było już zakończyć, ale ja jeszcze zrobię szybki zakup kryptowaluty i ja sobie kupię U S D T. Mam teraz dwie sztuki z jakimiś tam drobnościami i zrobimy to w najszybszy i najprostszy sposób, czyli klikamy szybką wymianę, wybieramy sobie walutę źródłową, w tym wypadku będzie to P L N, waluta docelowa i tu mamy całe krypto i wszystkie, e, waluty, które są na giełdzie. Ja sobie wpiszę U S D T, czyli Tether i jaką ilość. Ja chciałbym mieć no sto U S D T. Przeliczę sobie mniej więcej i tyle, ile to jest? sto trzy. To może zrobię trochę mniej. czterysta trzydzieści przelicz sto U S D T i siedemdziesiąt trzy grosze, że tak powiem. Wymieniamy. Tak, rozumiem. Wymiana zakończona pomyślnie. I wejdziemy teraz sobie do salda. Jak widzicie, nasz Tether jest już na naszym portfelu. To tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i jakimś komentarzu. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!